Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania go, dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co czytam, wypożyczam, publikuję i kupuję. A propos wypożyczania i przeczytania, witam w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. I tym razem wracamy do świata kryminałów, do książek Przemysława Piotrowskiego. Jest to już czwarty ta książka tego autora, którą w ostatnim czasie przeczytałem, tytuł Zaraza. Książka w miękkiej oprawie, kilkaset stron, zaraz zobaczmy ile, czterysta trzydzieści. Bardzo przyjemny druk. Kontynuuje wątki, znaczy niektóre wątki poprzednich części. Po dość, znaczy mocno traumatycznych wydarzeniach z poprzedniej części główni bohaterowie są w nieciekawym miejscu. Generalnie jest tak, w Zielonej Górze w, na policji nastąpiły pewne dość duże zmiany. Głównodowodzący inspektor Czarnecki jest już na emeryturze, więc już nie jest tam tak przyjemnie i wesoło, gdzie, że przyjemnie, wesoło to złe słowo. Tak porządnie, tak stonowanie, tak profesjonalnie. Część osób niestety nie przetrwa poprzedniego tomu. Nie, nie będę mówił tego, co się wydarzyło w poprzednim dokładnie, bo to warte jest przeczytania, ale generalnie rzecz biorąc sytuacja jest nieciekawa. I mamy tutaj bardzo kłopotliwą sytuację, bo po pierwsze mamy osobę, czy znajduje się zwłoki, z których spuszczono krew. No, czyli, no powiedzmy, ktoś by powiedział wampir, no tylko że wampiry nie istnieją, przynajmniej teoretycznie. Więc policja kryminalna wraz z Igorem Brudnym, Brudnym, Igorem Brudnym ma problem po prostu z, od, z rozgryzieniem tego, co się stało. Mamy kilka, czy kilkanaście nawet nowych postaci, ale kilkoma nowymi ciekawymi postaciami to jest yy, nowy prokurator, który prowadzący sprawę, czyli pan Magiera. Jest nowy inspektor yy, policji, czy tam nowy komisarz policji, czyli pan Kłos. Ogólnie trochę się dzieje. Kilka poprzednich postaci też wróciło do swoich ról. Nadal są tu. Ale najdziwniejsze w tym wszystkim, że nasz główny bohater, czyli Igor Brudny, dochodzi do siebie po wydarzeniach z poprzedniego tomu. Jest rehabilitowany. No, dość mocno był pokiereszowany po poprzednim tomie. I jest sytuacja taka, że nagle odwiedza go tajemnicza młoda dziewczyna, która prosi o pomoc w odnalezieniu swojej siostry.
I to stanowi, jakbym powiedział, taki punkt zdarzeń, coś, co spowoduje jakby nakręcenie się intrygi. Czyli mamy dwie historie, które się teoretycznie osobne, ale zaczynają się splatać. Oprócz tego dość klasycznie, czyli jakieś powiązania mafijno-policyjne, jakieś sekrety z przeszłości, jakieś grzeszki. Tutaj jeszcze do tego wchodzi pewna, tak już wcześniej powiedziałem, taka zmiana. Bo o ile w wcześniejszych tomach mieliśmy tą grupę dochodzeniową śledczą, opartą w dużej mierze o takim wewnętrznym zaufaniu i takim wspieraniu siebie nawzajem, to w obecnej historii już tak nie jest. Już zaczynają się dość duże animozje w grupie, zaczynają być właśnie jakieś podkopywania autorytetów, podkładanie świń, nikt nikomu nie ufa, taka atmosfera bardzo zagęszczona. Już nie ma takiej ścisłej współpracy, żeby znaleźć, nazwijmy to, mordercę, tylko jest właśnie często takie, komu tak naprawdę mogę do końca zaufać. Jeżeli chodzi o zakończenie, zakończenie jest fajne. I w ogóle rozwiązanie intrygi jest takie nieoczywiste i w wielu momentach, no, mnie zaskoczyło. W pewnym momencie zacząłem trochę podejrzewać oczywiście, ale nie byłem do końca pewny dlaczego i, i było fajnie, zgrabne, zgrabnie przeprowadzone i coraz bardziej lubię tego autora. Wiem, że jest ciąg dalszy, jest kolejna opowieść, czy kolejna historia z zielonogórską policją. Z chęcią to poznam, bo naprawdę te trzy pierwsze tomy były świetne. Ten chyba mi się najbardziej podobał, Cherub. Ten tom czwarty Zarazy jest bardzo fajny, bardzo fajny i czekam na kolejny. On jest słabszy niż tom trzeci, bo tom trzeci miał... W tomie trzecim czuło się namacalne niebezpieczeństwo, takie wszyscy byli zagrożeni. Tutaj generalnie aż takiego ataku nie ma. Książkę tę tą wypożyczyłem w Dzielnicowej Bibliotece Publicznej Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej przy ulicy jedenastego listopada. Mają tam wiele ciekawych książek, niektóre komiksy. Czasami wypożyczam tam, bo ta seria jest tak popularna, że po prostu rozchodzi się i trzeba po prostu pilnować, wypożyczać póki jest, bo dużo ludzi to czyta i moim zdaniem warto. Napiszcie mi, czy zainteresowaliście się już tą serią, czytaliście ten tom albo poprzedni. Jestem ciekaw waszego zdania. Mi pomysły i sposób pisania tego autora jak najbardziej odpowiada. To by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!